Pierwszy dzień naszej klatki kennelowej. Chłopaki są dość pozytywni. No i zaczynamy. Mam parę królików w garści. Ogólnie na początku wrzucamy te króliki tam dla psa do tego kennela, żeby on fajnie sobie wszedł do połowy chociaż. Jak już tam jest, to chwalimy. Świetny pies, tak jest, świetnie. Ogólnie to ma być dość pozytywne doświadczenie, tak? Żeby ten pies nie myślał sobie, że o, jestem zamknięty, jest mi źle. Łazimy. Hop. Pięknie, tak jest. Moje psy pierwszy raz w życiu widzą na oczy kennel i są w środku. Nie zamykam dłużej niż na parę sekund. I cały czas interesuję go żarciem, tak? Świetnie. No, wyjdź. I od razu ćwiczymy komendy zostań, typu wyjdź. No, ten już się sam pakuje. Tak, Maloj, tak, chodź. Chet, sio. Maloj. Tak jest, świetnie, zostań. Super. Klatka kennel jest dość przydatna, no bo jednak jak jedziemy gdzieś, czy psa potrzebujemy zostawić w domu bez dewastacji wszystkiego wokoło. Zostań. To klatka jest super. Chodź. Świetnie. Zobaczymy, co będzie później. Na razie to jest pierwszy dzień. Spróbujemy ponagrywać jakieś inne poradniki, jak będzie nam szło w kolejnych dniach i w ogóle ile nam to zajmie.